Rozmowa. Karty przełożyłam i tradycyjnie wylosuję trzy karty. Sedno, śmierć. Co wychodzi naprzeciw? dziesięć monet. Wynik, odpowiedź, rada. Giermek mieczy. Sedno, śmierć. To jest przejście z jednego etapu na drugi etap. To może być trudne. To może wiązać się z wyraźną zmianą trybu życia, zmianą poglądów, których wcześniej kurczowo się trzymaliśmy. To jest strata, to jest zmiana. Zmiana, która może być niełatwa, ale da nam możliwość zobaczenia czegoś zupełnie w innym świetle. Sprawa ciągnie się od dłuższego czasu, ale w końcu nadejdzie finał, ten dobry finał dla nas. To będzie korzystna zmiana. Co wychodzi naprzeciw? Dziesiątka monet. Człowiek może czegoś nie chcieć, albo nie wie, co ma zrobić, jak ma to zrobić, co ma powiedzieć, jak ma powiedzieć, albo kiedy to ma powiedzieć. Ma dylemat. Może czuć brak pewności siebie w rozmowie ze stroną przeciwną. Może czuć się niepewny. To jest również brak wyciągnięcia wniosków z poprzednich naszych działań. Wynik, odpowiedź, rada, giermek mieczy. Giermek mieczy pokazuje taki sarkazm, uszczypliwości, taką arogancję, arogancję strony przeciwnej. To jest również pokazanie pewności siebie, to jest szacunek, to jest również bezczelność, bezczelność drugiej osoby. To, to jest coś takiego. Możesz zapytać się strony przeciwnej, czy ciebie szukała. A strona przeciwna może odpowiedzieć tobie, że szukać to można kluczyków w kieszeni, a ja ciebie wezwałem. Żeby związek trwał i para potrafiła rozmawiać z sobą, to obydwoje muszą jednocześnie szukać tych kluczyków w kieszeni. I to jest sedno. I to jest bardzo ważne. I taki jest finał. Dziękuję i życzę wszystkiego dobrego. Proszę o łapkę w górę. Proszę również o obejrzenie do końca lub przeczekanie reklam, które wyświetlają się na moim kanale. Kontakt do mnie jest pod filmem. Zapraszam również do oglądania i subskrybowania moich kanałów Klara Tarot i Klara Tarot Plus. Pozdrawiam, Klara Tarot. Dbaj o siebie.